Pies, zawsze przy mnie stanie Jest taka rasa psów, której nikt nie lubi A cała reszta tu przyjaciele ludzi Więc szli mordo, mordo znowu łapie stes. Idę na spacer, ja i pies Ja i pies, pies, ja i pies, pies Ja i pies, pies, ja, i pies, pies, ja Ty rzuca szelki, a ja wrzucam bez Lecimy na spacer, do parku ja i pies Ty czujesz stres, on wrzuca ci kajdanki I spacery w kółko, i bez śniegu sanki jo łoj, łoj, mordeczko ma droga, pamiętaj